Gloria, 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 Gloria.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiamy papieskie dzieła misyjne, wszystkich, którzy angażują się w to piękne dzieło pomocy dzieciom. Również pozdrawiamy bardzo serdecznie wszystkie dzieci, które jako misyjni kolędnicy zbierają różne ofiary, żeby potem tymi ofiarami pomagać drugim dzieciom, które znajdują się na różnych krańcach świata. A pozdrawiamy Was z Kazachstanu, z południowego Kazachstanu, z miejscowości Kapszagaj, w której znajduje się jedyny na cały Kazachstan parafialny dom dziecka. I właśnie teraz znajdujemy się w jednym z domów. Jest to dom świętego Marcjala, jeden z naszych trzech domów prowadzony przez siostry służebniczki wielkopolskie. Mieszkają tutaj uśmiechnięte i szczęśliwe dzieci, które rozwijają się, uczą się i modlitwy, i chodzą do szkoły, zdobywają piątki. Mamy też dzieci, które są polskiego pochodzenia i też mówią po polsku. I jedna z naszych wychowanek zaśpiewa nam piosenkę.
Jestem mały ja palec, jestem mały ja wróżka, ale proszę cię, panie, wejdź do mego serduszka, na, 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 ale proszę cię, panie, wejdź do mego serduszka.
I chcemy wyrazić naszą wdzięczność tym, że pomagacie nam i wszyscy powiemy głośno:
Dziękuję!
Szczęść Boże!